Już jesteśmy. Witamy serdecznie, słuchajcie, jesteśmy w Skedsmo. Krzysiu, Trollrental. Cześć, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, witam Cię też, Łukaszu.
Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj, bo przyjechałem do Krzysztofa właśnie z taką sportową, jak to do Trollrental. Słuchajcie, tutaj tylko się przyjeżdża ze specjalistycznymi sprawami. To jest sportowa opona. Ile ona prywatnie jeszcze mogłaby pojeździć?
No Łukaszu, no patrząc na znaczniki tutaj zużycia, to już nie powinieneś tu w ogóle przyjechać. Czy to jest, mimo że jest lato, opona powinna mieć powyżej 3 mm, to jednak to jest już zużyta w 100%. Ale dobrze, że przyjechałeś, lepiej późno niż wcale, bo
Właśnie w tej chwili tutaj możecie zauważyć szybką wymianę, szybki serwis. Wymiana polega na tym, że po pierwsze spuszczą powietrze, zdejmą oponę z felgi, zdejmą wszystkie odważniki, założą oponę, napompują, założą nowe odważniki, wyważą te koło i będzie cały komplet zrobiony. Dobrze powiedziałem?
tak, oczywiście jeszcze zresetujemy w takim samochodzie czujniki ciśnienia, bo to dosyć ważna sprawa, aby to się nic tam później nie świeciło na desce zaraz po montażu. No i oczywiście Łukasz dokonał dobrego wyboru, kupił nas nowe opony. To też bardzo ważne, żeby te opony letnie również były nowym produktem, żeby ta twardość gumy, odprowadzenie wody, żeby to wszystko super działało w warunkach.
Tak, twardość gumy ma znaczenie, słuchajcie, szczególnie w momencie, kiedy, i tu się możemy Michała zapytać, w momencie, kiedy jedziemy na takich łysych oponach, ubezpieczenie może nam nie wziąć pod uwagę szkody ze względu na to, że jeździmy autem wybrakowanym.
Tak, to jest racja, jeżeli wypadek będzie z twojej winy i stwierdzi rzeczoznawca, że przyczyną wypadku mogło być złe ogumienie, no to jak najbardziej podważą zasadność ubezpieczenia.
A szczególnie teraz, za chwilę z drzew będą leciały te wszystkie ślizgie takie, wiesz, będzie deszcz, lecą te pyłki i tak dalej, jest ślizga nawierzchnia tak naprawdę.
Tak, zdecydowanie.
I też trzeba uważać. Piękny warsztat, Krzysiu, gratuluję Tobie z całego serducha, to jest niesamowicie. Co tutaj możemy się spodziewać od Trollrental, bo Trollrental jest jakby właścicielem całego tego konsorcjum, które tutaj zbudowałeś w Norwegii.
Tak. Tutaj co u nas słychać od roku, bo w sumie rok czasu się nie widzieliśmy. Ostatni raz pamiętam, jak otwieraliśmy warsztat.
Tak.
Na ten rok mamy ambitny plan dla całego zespołu Trollrental, jak co roku zresztą. Warsztat udało nam się uruchomić we wrześniu tamtego roku. Dysponujemy 7 stanowiskami, 7 mechanikami do tych stanowisk. Oprócz tego zbieżność, wulkanizacja. Czekamy też na pozwolenia na EU Control, także to myślę, że pod koniec tego roku.
Wow, to będziecie mieli EU Control nawet.
Tak.
Ale to będzie tak, że rzeczywiście przyjdę, Krzysiu, no i że tam samochód stoi, zdjęcie ci pokażę.
Czepniesz mi czy nie?
Niestety tak nie działa, teraz mają takie systemy kontroli.
Aj, aj. Nie, ja wiem, bo już rozmawiałem też na jednym warsztacie i podobno jest tak, że ty w komputerze wbijasz auto, że jest robione, a Vegvesen mówi stop, czekaj na nas, aż przyjedziemy.
Tak, dokładnie tak jest. Wpisujemy numer rejestracyjny i może wyskoczyć, że za 20 minut będzie kontrola, trzeba auto zatrzymać, także niestety nie podbijemy ci malucha. W ogóle gratulacje zakupu malucha. Tutaj na pewno Państwo słyszeli, wszyscy widzowie, słuchacze, że Łukasz stał się szczęśliwym posiadaczem Fiata 126P.
Tak, tak.
Tutaj w ramach współpracy też już od razu możemy powiedzieć, że firma Trollrental też cegiełkę dołoży Troll Bilverksted w jakby odrestaurowanie tego pięknego pojazdu do stanu idealnego. Także tutaj będziemy
Tak, mamy już firmy, które są. Przede wszystkim jesteś ty jako Trollrental, jest też firma lakiernicza Szlitu Karoserii Werkstatt, jest też firma, która będzie zdobiła i jest też człowiek, który będzie robił aranżację. On będzie wymalowany pięknie w naszych barwach narodowych oraz barwy Radia Wataha plus Trollrental i Szlitu Karoserii. To wszystko zostaje na stałe, później permanentnie będzie zakryte lakierem i będzie naprawdę super to zrobione. Także to jest projekt na cały rok i odsłonimy go w przyszłym roku.
w przyszłym roku, tak, w trakcie motopikniku. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się już wrócić do normalnej formy komercyjnej imprezy, otwartej dla Was wszystkich, nie tylko dla jakby pracowników i współpracowników, ale także dla klientów i dla wszystkich gości, którzy będą mieli ochotę nas odwiedzić. To już zapraszam, 2022 rok, czerwiec. W tym roku niestety ograniczymy to do zamkniętej imprezy dla najbliższych współpracowników. Tutaj też mamy niestety informację o przesunięciu terminu na wrzesień 2021, także nie teraz w czerwcu, tylko we wrześniu, ale to nawet nie miałem okazji Ci powiedzieć. Także zobaczymy się troszkę później i będziemy to relacjonować wszystko.
Ale to spokojnie.
Będzie też niespodzianka dla wszystkich naszych klientów i gości. Łączymy się w tym roku w większą organizację tutaj, ale to na razie owiane tajemnicą jest. Będzie inauguracja jakby tego wydarzenia w trakcie urodzin naszej firmy. Będzie to duży plus dla naszych klientów, zmiana naszej formy, jakby tutaj dystrybucji części przede wszystkim. A z rzeczy, które się jeszcze zmieniły od tamtego roku. Otworzyliśmy sklep e-dealer, jest to sklep dla klientów detalicznych ze względu na sytuację dzisiejszą, tak, że nie każdy chce przyjeżdżać, spotykać się, odbierać.
Ideler.no.
Ideler.no, sklep internetowy z wyszukiwarką numerów rejestracyjnych, z TecDokiem, z dużymi stanami, zarówno naszymi.
Ale ja ci wejdę w słowo teraz. Wyszukiwanie numeru rejestracyjnego, czyli na czym to polega? Słuchajcie, polega to na tym, że wyszukując sobie jak daną część, wpisujemy numer rejestracyjny i nie ma możliwości pomyłki, prawda?
Oczywiście TecDoc jako baza danych, Bisnode, TecDoc, które to wszystko mają wewnątrz systemu, też nie są idealne, bo Volkswagen na przykład ma zawsze 3 rodzaje klocków, czy nie, jest otwarty miesiąc na zwrot, także tutaj nie ma żadnego problemu, jeśli popełnicie jakikolwiek błąd przy doborze.
Ale jest problem wymiany?
Jeśli nie jesteście w stanie sobie dobrać części, to też tam można zarówno na czacie, jak i mailowo, telefonicznie, SMS-owo zapytać nas o pomoc i wtedy dobierzemy te części. Ale też nie bójcie się, że jeżeli zamówicie, no bo tak, wchodzimy w sklep internetowy, wybieramy sobie numer rejestracyjny, dobieramy części, wrzucamy je do koszyka, płacimy za nie od razu i tak czy owak, zaraz po zamówieniu jeden z naszych pracowników weryfikuje poprawność zamówienia przez Was części, także to jest bardzo fajna,
Mhm. Wow. W jakim języku? Swahili, a...
norweski, polski, angielski, także tutaj wszechstronnie, więc zawsze, nawet po zrealizowaniu zamówienia jest ten plus, że my zweryfikujemy Twoje części, jeżeli dobrały się nieprawidłowo, to poprawimy to zlecenie i dostaniesz prawidłowe części.
Proszę bardzo. Mhm.
To dla detalistów. Co do warsztatów, to mamy już też gotowy i działający program dla warsztatów z wyszukiwarką numerów rejestracyjnych, więc zostało to poprawione, to co w tamtym roku było wybrakowane. Nie mieliśmy tej wyszukiwarki, teraz już mamy, także naprawdę
Ale mieliście też troszkę więcej chyba czasu na to wszystko, żeby to dopiąć, prawda?
tak, ale teraz też jest więcej ludzi, tak, więc więcej zaufanych ludzi, współpracowników, którzy pomagają mi w tym wszystkim i realizują te zadania.
<laughs> Mhm.
Także tutaj wszystko zagrało i to już działa. Zwiększamy też stany magazynowe. No, dzisiaj akurat spotykamy się na warsztacie, ale w Trollu też duże zmiany.
No bardzo chciałem ten warsztat pokazać naszym widzom, bo to jest ważne, żeby zobaczyć, jak to jest, że to nie jest jakaś tam chałtura, tylko to jest poważny warsztat z 8, jak powiedziałeś wcześniej, stanowiskami, tak?
Tak.
8 stanowisk, także jest tutaj naprawdę mega. 8 lat w Norwegii na rynku. Niesamowity jakby krok do przodu. Ty masz buty 7-milowe, przepraszam. <laughs>
Tak, to jest kawał czasu, ale też wiele, wiele tysięcy godzin pracy, nie tylko mojej, a przede wszystkim całego zespołu, tak?
Mhm.
Więc tutaj pniemy, idziemy.
No zespół masz wspaniały, pozdrawiamy wszystkich z zespołu Trollrental.
oraz innych ościennych projektów, które towarzyszą.
Tak.
Jesteście niesamowici. Chyba znam większość, prawda?
Tak, chociaż na pewno nie wszystkich, bo średnio zatrudniamy 2-3 osoby miesięcznie, więc firma się rozwija.
Ale nie wszystkich jeszcze. Nie.
Z nowych jeszcze rzeczy to w 1 lipca otwieramy lakiernię samochodową.
Właśnie o tej lakierni coś powiedz, bo tutaj właśnie będzie można przyjść na lakierowanie paznokci, na lakierowanie manikir, a nie, to nie ta lakiernia.
Tak, tutaj <laughs> to nie ta lakiernia, trochę branża się pomyliła.
Kurczę, pieczone. Co to za lakiernia, <laughs> powiedz?
Lakiernia samochodowa, tutaj kierownikiem, tak, to będzie akurat w części magazynowej warsztatu, którą dostosowujemy teraz.
Tutaj?
Kierownikiem lakierni będzie Marek Synowiec, też znacie go w Motopikniku, jest bardzo doświadczonym szefem warsztatu blacharsko-lakierniczego, doświadczenie około 12 lat w Norwegii, także tutaj pewną ręką będzie kierował tym wszystkim. Kolejna branża, no i oczywiście komora lakiernicza, mieszalnik, trzech doświadczonych blacharzy lakierników już jest w naszym teamie, także wszystko już gotowe, czekamy na lakiernię, bo to też niestety terminy zamówień teraz są strasznie długie, plus uprawnienia wszystkie ze Stateswegwesem.
Mhm. Macie jakiegoś artystę, który może coś tam...
Malarz, tynkarz, akrobata mamy.
No nie, malarz to nie. Obyś nie miał malarzy do samochodu, bo nie ma jak malarzom. Co spierdzielą, to zamarzą.
Tak, tak, dokładnie.
Tutaj nie, tutaj trzeba poezja, tu jest poezja.
Tak. Jeszcze kolejna rzecz, usługi koparkowe.
Właśnie, kolejna rzecz, która...
Tutaj Siarę. Siarę też znasz na pewno.
No oczywiście, że tak.
<laughs> Kto siary nie zna, nie?
Pozdrawiamy.
Tak, tutaj Siara jest kierownikiem głównym tego zamieszania. Dwie koparki, dwie ciężarówki, cztery osoby w teamie, świadczymy usługi koparkowe, wywozimy też wszelkie, no ogólnie pracę w terenie, tak? Czyli potrzebujesz wyrównać plac, zrobić drogę, zrobić drenaż, wykopać dziurę, zakopać dziurę, także wszystkie takie rzeczy wykonujemy.
Powiedz mi, Krzysiu, czy ten numer, który podałeś, numer telefonu, który leci na pasku na dole, czy na ten numer, jak się dodzwonię, w każdej z tych dziedzin dostanę informację?
Taki nie, to jest tylko, to jest ogólnie numer na centralę warsztatu, także zapraszamy a propos rzeczy warsztatowych lub części samochodowych, tam można przełączyć się wtedy do trolla od części, ale oczywiście można zapytać o numer telefonu typowo do tych nowych działalności, które prowadzimy, tutaj każdy przekaże.
Okej. Rozwijasz się niesamowicie, to jest świetne.
I tak właśnie żartujemy ostatnio, że jeśli chcemy naprawić auto, to otwieramy warsztat, chcemy pomalować auto, otworzyliśmy lakiernię, a trzeba było zrobić nam parking, to otworzyliśmy usługi.
Tak, chciałeś sobie zrobić piwo, kupiłeś browar, tak, jesteś również współwłaścicielem browaru, także to też jest, no to rzeczywiście ty tak idziesz.
Tak, tak, akcje w browarze, także tak. No mam nadzieję, że nie.
Tak.
<laughs> Jeszcze może tego nie wiem do końca, ale tak, może tak być. Mam nadzieję, że więcej pomysłów na ten rok nie będzie.
Powiedz mi, czego mogę się spodziewać, przyjeżdżając tutaj z jakimś problemem samochodowym? Czy zrobicie mi wszystko, czy jest coś, czego jednak nie zrobicie?
Wydaje mi się, że zrobimy wszystko.
Podstawowe naprawy plus wymiany wszystkich części, diagnostyka jesteśmy w stanie tutaj na naszym warsztacie zrobić. Jeśli auto będziesz chciał umyć, wypolerować, wyczyścić, też mamy myjnię samochodową tutaj wewnątrz. Jeśli coś jest porysowane, no to niedługo też polakierujemy. Jeśli SEU Control, to w chwili obecnej korzystamy z zaprzyjaźnionych warsztatów, ale też to jest na zasadzie, że przywozisz auto, zostawiasz, odbierasz już SEU Control.
Mhm.
Także myślę, że w pełnym zakresie. Mamy też wiele...
Bo tutaj był Bilverksted wcześniej, tak?
Tak, to był Bilextra, tak.
Bill Extra, czy Bill Extra. Mhm.
Więc tutaj jakby nie było problemu też z tymi uprawnieniami po Bilextra, ale jeśli nawet chodzi o poważne problemy diagnostyczne, które nie jesteśmy w stanie zrealizować tutaj, to korzystamy z usług zaprzyjaźnionych firm, które są...
Czyli tak jak to się tutaj dzieje na ogół w Norwegii.
Tak.
Bo tak działają firmy.
Oddajesz w jedno miejsce i później odbierasz już gotowe, a nie do końca też jakby wszystko zostało tu naprawione, ale jakby cały serwis jest dla ciebie tutaj w jednym miejscu.
Mhm. Mhm. W jednym miejscu. Czyli przynoszę tutaj albo na plecach, albo na przyczepce <laughs> samochód, albo dojeżdżam nim po prostu i zostawiam klucze, odbieram dobry.
Tak. Tak, w tym zakresie też, tak, w tym zakresie też możemy pomóc w każdej sytuacji, bo mamy autoholowanie i do 2 ton i powyżej 2 ton wagi auta. Mamy 5-tonowy holownik też, auta zastępcze od małych osobowych samochodów po busy i teraz nawet ciężarówki takie małe 7,5 ton, auta zastępcze takie mamy. Także tutaj
Ale też transport robicie z Polski, czy już tym mniej? Bo wiem, że do was przyjeżdża bardzo dużo towaru, więc...
mamy, tak, to się zmieniło właśnie w ramach połączenia tutaj interesów niektórych dostawców.
Mhm.
Mamy w tej chwili 5 dostaw w tygodniu od producenta części samochodowych, także tylko nie, tutaj niestety jakby ze względu na skalę musieliśmy się wycofać z drobnicowego transportu dla klientów współpracujących.
A jest miejsce na jakieś, nie wiem... Czyli już nie zajmujecie się transportem. Mhm.
Tutaj syn dogląda, jak idzie naprawa, wymiana opon, małe konsultacje.
Tak, tak. 4 gumy, słuchajcie.
Tak, także
Młody będzie 4 razy mógł normalnie nie patrzeć na nic i jechać.
tak, dokładnie. Także tutaj co do transportu, tak, no nie realizujemy transportów zewnętrznych. Jest tak duże obciążenie czasowe naszych pracowników z tymi dostawami 5 razy w tygodniu, że nie jesteśmy w stanie logistycznie tego poprawić.
A wiesz, Krzysiu, że nie wiedziałem o tym, a cały czas kierowałem do was.
<laughs>
Cały czas tutaj, także już teraz wiem, co jest. Dobrze, dobrze jest się odwiedzać. Niedługo przyjadę również maluszkiem, to jak już rozbiorę go i albo z jedną częścią jego, czyli z silnikiem i ze skrzynią biegów, także zobaczymy, jak to będzie.
No, zapraszamy, zapraszamy.
W każdym razie maluch robi furorę również. A jak przejechałem się przez Oslo, tak po prostu <laughs> ludzie wszyscy chcą zrobić sobie zdjęcie przy nim i tak dalej. Ty masz przecież segmenta naszego dużego Fiata, ale to już nie jest to.
Tak.
To już postrzegają jako ładę.
No wiesz, <laughs> no nie do końca.
Polonez już bardziej polski, nie?
Tak, to fakt.
No, gdzie jest ten Polonez właśnie? Już silnik wymieniony?
Polonez jest właśnie w trakcie remontu, odświeżamy lakier, Raczej, no, ciężko nazwać, odświeżamy lakier.
O!
Klepiemy go po ostatnim sezonie, niedługo wróci na tor już z tym mocniejszym silnikiem 700 koni, także będzie się działo. No i szykujemy też Nissana 200 SX, tutaj 500-konny silnik będzie zakuty też.
I siaraż swój też szykuje?
Tak, ostatnio mieliśmy właśnie pierwszy trening.
Mhm.
Dużo, dużo tych drifterów, zresztą z nami współpracuje Mariusz, który jest zawodowym drifterem, Glenn Lewis, ale to myślę, że przyjedziesz, Łukaszu, niedługo do nas do Trolla i może właśnie zobaczysz te samochody, bo je akurat szykujemy na starej bazie, tam jest garaż hobbystyczny.
Tak, tak.
Myślę, że ten sezon, jeśli tylko pozwolą warunki, to będzie też bogaty w różne eventy z naszej strony. Zwłaszcza końcówka.
Słuchajcie, na pożegnanie dla Was mogę tylko powiedzieć, że jeżeli macie problem jakikolwiek z samochodem, części, wszystko tutaj jest na miejscu. Jesteśmy, powiedz jeszcze tylko adres, gdzie my się znajdujemy.
Znajdujemy się w Skedsmokorset koło Oslo, Industriveien 27D. Sklep znajduje się na Gjerdrumsveien 38, także 300 metrów stąd. Także zapraszamy. No i oczywiście na stronę iDealer czy Trollrental. Jeszcze dodam, że w miesiącu maju jest 10% rabatu przy zakupie powyżej 1000 koron w sklepie iDealer, także zapraszamy na stronę internetową, zamawiajcie.
Ale wiesz co, w miesiącu maju, a może by to tak wziąć i pociągnąć na hasło Radio Wataha trochę dłużej?
Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić, jak najbardziej.
Czyli przyjedziesz tutaj, powiesz Radio Wataha i dostaniesz ile procent rabatu?
10.
10% rabatu.
Ale tutaj, no, jak wszystkie pomysły, które gdzieś tam na szybko nieraz, możemy to faktycznie zrobić tak, że klienci, którzy słuchają Radia Wataha, mogą we wszystkich naszych firmach dostać 10% rabatu na wszystko, niezależnie gdzie przyjadą i z czego będą korzystać. Ale to więcej szczegółów.
Ja jestem poznaniakiem i byłbym chory, gdybym się nie zapytał o jakiś rabat, bo <laughs> to jest w mojej krwi.
A myślałem, że to z Krakowa bardziej, krakowskim targiem.
<laughs> Nie, poznaniaki, a krakowskim targiem masz rację, to też.
Tak.
Dziękujemy Wam bardzo za to, że byliście z nami, naszym i Państwa gościem Krzysiu, Trollrental, tutaj prościutko z warsztatu, z wymiany gum. W tym czasie, kiedy rozmawialiśmy, fantastyczni pracownicy, którzy są tutaj naprawdę niesamowici, wypompowali, napompowali, wyważyli i zamontowali. Oczywiście wcześniej zdemontowali. Tak wygląda efekt końcowy wyważonego koła. Wyważenie koła jest bardzo ważne ze względu na to, że w momencie, kiedy koło jest niewyważone, bardzo szybko możecie łożyska po prostu zepsuć łożyska, bo to jeżeli koło bije, no to
Ogólnie wpływa to na zły styl jazdy i uszkodzenie i samochodu, i jakby dyskomfort.
tak. Ale czasami jak ktoś nie czuje auta, to jemu to jest, wiesz, wszystko jedno.
Tak.
Natomiast świadomość tego, że...
Też bardzo, bardzo ważne, na końcu sprawdzamy kluczem dynamometrycznym siłę dokręcenia, ale tak czy owak po 30 kilometrach każdy klient powinien sprawdzić, czy nic się nie poluzowało, także tutaj zalecam.
Ale taką informację dajecie każdemu klientowi, bo to jest obowiązek w zasadzie w każdym warsztacie.
Tak, to jest, tak, to jest na fakturze, także dziękuję jeszcze raz za odwiedziny, pozdrawiam bardzo gorąco wszystkich słuchaczy, klientów Trollrental, wszystkich firm Trolla i oczywiście wszystkich słuchaczy Radia Wataha.
A ja właśnie idę zapłacić, także do usłyszenia, do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Adrianku, jeszcze możesz tutaj pokazać tak dookoła i wyłączyć.
Tak. A my już się żegnamy.
A my idziemy się załatwić.
Cześć. Tak.